Zabójstwo Charlie'ego Kirka to jest ciągle jeden z najważniejszych tematów w Stanach Zjednoczonych, no i pociąga za sobą zupełnie nieoczywiste konsekwencje. Dziś Ameryka żyje przede wszystkim zawieszeniem Jimmy'ego Kimmela, czyli jednego z najpopularniejszych amerykańskich komików. Należąca do wytwórni Disneya sieć ABC poinformowała, że jego program zostaje zdjęty z anteny do odwołania. Powodem są żarty z, no właśnie, Charlie'ego Kirka, jego śmierci, jego zabójcy, prezydenta Trumpa? Kogo by się nie zapytać, taką się otrzyma odpowiedź. Jedni twierdzą, że sieć po prostu ugięła się pod szantażem Donalda Trumpa. Inni z kolei twierdzą, że najgorsze, co komik może zrobić, to nieśmieszne żarty. Jeszcze inni mówią, że z pewnych rzeczy po prostu się nie żartuje. Naprawdę jest o wiele prostsza. To znaczy każda z tych rzeczy mieści się w tej prawdzie, no ale faktem jest, że Jimmy Kimmel po prostu zupełnie świadomie i z premedytacją przed milionową widownią siał dezinformację. A tej dezinformacji od czasów morderstwa Charlie'ego Kirka, czyli od tych kilku dni, było bardzo dużo.
All Nutrition Cooking Spray. Mniej tłuszczu, więcej smaku, maksimum wygody w kuchni.
Planujesz kolejne wakacje? Zacznij od planu inwestycyjnego w aplikacji inwestycyjnej XTB.
STS Game Changer. Dwa gole przewagi i kasa na koncie. Przewaga bardziej.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Numer 1 w Polsce. Zero zaskórników, gładka skóra bez podrażnień. Topa peeling 3 enzymy. Po prostu.
Dno i upadek. Jak bardzo prawica chce sprawić, aby ten biedny chłopak był identyfikowany z lewą stroną, a przecież był członkiem ruchu MAGA. To są mniej więcej słowa, które zaważyły na przyszłości jednego z najsłynniejszych amerykańskich komików.
We hit some new lows over the weekend with the MAGA gang desperately trying to characterize this kid who murdered Charlie Kirk as anything other than one of them and doing everything they can to score political points from it.
Nie, Tyler Robinson nie jest i nie był członkiem ruchu MAGA, nie jest republikaninem, nie jest nawet demokratą. Wszystkie te informacje, które pojawiały się ostatnio, są nieprawdziwe. Kim jest podejrzany o zamach na Charlie'ego Kirka według policji, prokuratury i rodziny, powiemy za moment. No ale w tym fragmencie programu Jimmy'ego Kimmela są też żarty z Donalda Trumpa, gdzie Jimmy Kimmel sugeruje, że jest on bardziej przejęty budową nowej sali balowej przy Białym Domu niż śmiercią przyjaciela. No i to właśnie dla tych z bardziej lewej strony jest dowód na to, że Donald Trump lubi wolność słowa, ale tylko wtedy, kiedy są to słowa pochlebne mu.
Trump and his allies seem to want to shut down speech that they don't like to hear.
Donald Trump chce się też sądzić m.in. z New York Timesem, czy też z innymi mediami, a jego reakcja na zawieszenie Jimmy'ego Kimmela tak naprawdę może tylko i wyłącznie podsycać te nastroje i te informacje o tym, że to jest zemsta Donalda Trumpa na komiku. Napisał tak. Wspaniała wiadomość dla Ameryki. Program Jimmy'ego Kimmela, który ma problemy z oglądalnością, został odwołany, zawieszony. Gratulacje dla ABC za to, że w końcu zdobyło się na odwagę i zrobiło to, co trzeba. Kimmel nie ma żadnego talentu, a oglądalność jest gorsza nawet od Colberta, o ile to w ogóle możliwe. To oznacza, że Jimmy i Seth, dwaj ostatni totalni przegrani, trafiają do fake news NBC. Ich oglądalność również jest fatalna. Zróbcie to NBC. I w ten sposób prezydent Stanów Zjednoczonych namawia kolejną stację, aby pozbyła się prezenterów, którzy delikatnie mówiąc za Donaldem Trumpem nie przepadają, bo Stephen Colbert i Seth Meyers to są właśnie tacy prezenterzy. No ale wydaje się, że szczególnie w Stanach Zjednoczonych powód, że Donald Trump jakichś prezenterów nie lubi przez to, że oni nie lubią jego, to jest trochę za mało, aby stacja ogólnoamerykańska się, nie wiem, zastanawiała nad tym, czy to jest powód, żeby ich zwolnić.
Naucz się inwestować z aplikacją inwestycyjną XTB. Teraz otwierając konto z kodem ZERO otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Natomiast właściciele innych firm też wyciągają konsekwencje wobec swoich pracowników. W internecie cała masa jest takich filmów, które pokazują osoby, które delikatnie mówiąc cieszyły się po śmierci Charlie'ego Kirka, no a w tym momencie tracą pracę. Co więcej, jest taki film, który chyba pojawia się najczęściej, gdzie kobieta, która właśnie w ten sposób reagowała, straciła pracę, ale nie tylko, bo również właściciel wymówił jej mieszkanie.
I know, look at this shit. Check it out. Look at this shit.
Wiele jest takich przykładów, ale wiele jest też informacji dotyczących domniemanego zabójcy Charlie'ego Kirka, więc zacznijmy taki przegląd newsów i fake newsów, które od dnia morderstwa pojawiły się w przestrzeni publicznej. Na początek coś, co żyło nie tylko w amerykańskich, ale w ogóle w światowych mediach, czyli informacja o tym, że to ojciec Tylera Robinsona, były zastępca szeryfa, odwiózł go osobiście na komisariat. No i nie jest to prawda, dlatego że faktycznie były zastępca szeryfa miał w tym swój udział i to on zawiadomił szeryfa o tej całej sytuacji. I tak, nazywa się Matt Robinson, no ale nie jest ojcem podejrzanego i właśnie policja zajmująca się tą sprawą stara się te wszystkie fake newsy jakoś odkłamać.
Tyler's family trusted this individual. They knew he was involved in law enforcement at some point, and enough community involvement there that they trusted that they could go to this individual and he could contact me directly and that we could Facilitate a peaceful, calm, relaxed surrender, if put it that way, right?
Rodzina Tylera Robinsona jednak faktycznie odegrała dużą rolę w aresztowaniu podejrzanego, bo to jego matka oglądała telewizję i zobaczyła, że poszukiwany jest właśnie jej syn. No i ona właśnie zawiadomiła emerytowanego byłego zastępcę szeryfa. O tym mówił prokurator, który prowadzi śledztwo.
Robinson's mother explained that over the last year or so, Robinson had become more political and had started to lean more to the left, becoming more pro-gay and trans rights oriented. She stated that Robinson began to date his roommate, a biological male who was transitioning genders.
Wątek życia osobistego Robinsona jest oczywiście wałkowany przez wszystkie media. No i fakt, że spotykał się, mieszkał z osobą transpłciową, miał być dla jednych najlepszym dowodem na to, że jego poglądy bardzo mocno skręciły w lewo. Oczywiście część polskiej prawicy może twierdzić, że to nie jest dowód na nic. Widzieliśmy to tutaj w studiu, była taka para, więc to akurat nie. Natomiast dowodem na to, że jego poglądy skręciły w lewo, są po pierwsze zeznania jego rodziny i przyjaciół, a po drugie SMS-y, które wymieniał ze swoim współlokatorem. To z nich możemy się dowiedzieć po pierwsze, dlaczego to zrobił, po drugie, że planował ten zamach przez tydzień, no a po trzecie, że to faktycznie on jest winny.
Roommate, you weren't the one who did it, right? Robinson, I am, I'm sorry. Roommate, why? Robinson, why did I do it? Roommate, yeah. Robinson, I had enough of his hatred. Some hate can't be negotiated out. If I am able to grab my rifle unseen, I will have left no evidence.
The alleged murder weapon was found in a wooded area near campus.
Robinson again, I'm wishing I had circled back and grabbed it as soon as I got to my vehicle. I'm worried what my old man would do if I didn't bring back Grandpa's rifle.
Tyler Robinson ma za sobą już pierwsze przesłuchanie, takie zdalne, dlatego że został osadzony w areszcie pod specjalnym nadzorem po to, żeby nie targnął się na własne życie. Podczas tego przesłuchania nie wykazywał żadnych emocji, zresztą niewiele też mówił.
State of Utah versus Tyler James Robinson. Could you state your name?
Tyler James Robinson.
Thank you for being here, Mr. Robinson. I'm Judge Graff.
Sąd postawił mu 7 zarzutów. Grozi mu kara śmierci. Kara śmierci w stanie Utah jest możliwa do wykonania. No ale następne przesłuchanie będzie miało miejsce 29 września i pewnie wtedy będzie podejrzany mówił więcej. Natomiast policja twierdzi, że sprawa jest rozwojowa, że nie jest wcale powiedziane, że to będzie jedyny aresztowany. Pamiętacie tego dziadka, który wyrwał się od razu, mówiąc, że to on jest mordercą? Policja go rzuciła na ziemię, potem były takie ujęcia, jak go prowadzą, potem się okazało, że jest niewinny.
No więc nie wiadomo, czy jest, znaczy na pewno nie zabił Charlie'ego Kirka, to jest potwierdzone, natomiast nie jest powiedziane, że całkiem jest niewinny, ponieważ on sam utrzymuje, że jednak ma w tym swój udział. No ale ma też policyjną kartotekę i jest objęty specjalnym dozorem lekarskim.
That is where Utah officials say Zinn confessed that he did not shoot Kirk, but that he wanted to hinder the investigation and allow the real shooter time to get away. Zinn also faces charges for possession of child sex abuse material after investigators say they found disturbing images in his phone involving children. The Utah Department of Public Safety says there is no evidence that Zinn worked with the shooter in any way, but the investigation, they say, is still ongoing. Again,
Pogrzeb Charlie'ego Kirka odbędzie się w niedzielę w jego rodzinnym Phoenix w Arizonie. Będzie to pogrzeb z wielkimi honorami. Zresztą trumnę do Phoenix przewiózł na pokładzie Air Force Two wiceprezydent J.D. Vance. J.D. Vance oczywiście weźmie udział w uroczystościach pogrzebowych. Będzie tam też Donald Trump z całą rodziną. Będą prominentni republikańscy politycy. Ale nie jest wykluczone, że mogą być tam także politycy Partii Demokratycznej. No bo to morderstwo wstrząsnęło Ameryką. I to nie tylko dlatego, że zginął ktoś znany, ktoś, kogo Amerykanie słuchali na co dzień. Nie tylko dlatego, że samo morderstwo było spektakularne. Nie tylko dlatego, że to już biorąc pod uwagę korespondencję podejrzanego, nie ma wątpliwości, że zginął za głoszenie swoich poglądów, ale przede wszystkim dlatego, że reakcje po śmierci Charlie'ego Kirka, osób, które go nienawidziły, były naprawdę gdzieś daleko poza granicami dobrego smaku. Oczywiście z drugiej strony, druga strona próbuje zrobić z niego świętego za życia. Ani jedno, ani drugie nie jest właściwe, ale to jest ten moment, kiedy chyba politycy w Stanach Zjednoczonych przynajmniej na chwilę zdają sobie sprawę, że Ameryka dochodzi w tej polaryzacji gdzieś do ściany i w interesie absolutnie wszystkich jest to, aby z tego kursu, póki jeszcze może, zawróciła.
All Nutrition Cooking Spray. Mniej tłuszczu, więcej smaku, maksimum wygody w kuchni.
Planujesz kolejne wakacje? Zacznij od planu inwestycyjnego w aplikacji inwestycyjnej XTB.
Strefa inspiracji. Kupony możesz kopiować od najskuteczniejszych. Społeczność bardziej.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Numer 1 w Polsce. Zero zaskórników, gładka skóra bez podrażnień. To peeling 3 enzymy. Po prostu. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.